Ile rzeczy dzieje się w dzieciństwie, o czym albo nie wiemy, albo nie zdajemy sobie z tego sprawy, jakie to jest trudne dla nas, żeby przejść pewne etapy, których nie chcemy, które się cały czas w naszym życiu powtarzają. A to wszystko jest energią, którą żeśmy zebrali z dzieciństwa i ona się powtarza, te wszystkie doświadczenia się powtarzają. I dopiero tak naprawdę zacząłem to rozumieć jakiś czas temu i to nie było naprawdę bardzo dawno temu, a żyję już trochę na tym świecie. Słuchaj, pokochaj siebie, kimkolwiek jesteś, nie przejmuj się tym, co myślą o tobie ludzie, naprawdę, rób swoje. Kochaj to, co robisz. Zobaczcie, ja naprawdę próbowałem różnych rzeczy w życiu. Od muzyki, przez beatbox, przez breakdance. Robiłem naprawdę bardzo dużo rzeczy, naprawdę bardzo dużo. Ale cały czas szukałem swojego miejsca. Ja dla siebie mogę być tym, kim chcę być. Będę się realizował bez względu na to, co kto kiedykolwiek, jakkolwiek pomyśli. Dbaj o siebie. Ja cię o to proszę. Po prostu. I zrób to dla siebie. Jestem już oczywiście na wyspie, jestem na Cyprze. Zobaczcie, jakie mam tutaj widoki. Przerzucę kamerkę. Słuchaj, naprawdę mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo możliwości do tego, żebyś mógł się rozwijać. Jeśli potrzebujesz pracy, jesteś fajnym człowiekiem, naprawdę uczciwym, fajnym człowiekiem, to mam dla ciebie pracę i w Polsce, i mam pracę dla ciebie tutaj na wyspie. Jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana, zapraszam. Ja od zawsze zapraszam, bo mogę, bo chcę. Po prostu. I zrobię to. Wszystkiego dobrego, hej.